Bar pod Kulawym Kogutem.
Odcinek 18. Nauczyciele.
Cześć, Honorata. Masz chwilę? Mogę klapnąć?
Cześć, dla ciebie zawsze. Siadaj i powiedz, czego się napijesz.
Dzięki. Czekaj, żebym nie zapomniał. Mam tu dla ciebie jakieś dwie przesyłki, list i paczuszkę. Pokwituj mi proszę. Odbiór o tu. No to ja bym się napił oranżady, proszę ja ciebie. Zwykłej, białej oranżady, najchętniej prosto z butelki.
Mówisz masz. Mam taką oranżadę, bo znów jest na nią moda. Wiesz, teraz to już taki produkt vintage, retro czy tam inny old school.
Za naszych młodych lat to był napój numer jeden na każdą okazję. Ależ to smakowało.
No, wszędzie się to piło. W domu, na podwórku, a w szkole to kupowało się w sklepiku, wypijało na miejscu w kilka osób z jednej butelki, a potem tę butelkę siup na ladę i długa na lekcję.
Tak było.
No zobacz, znów nas na wspominki wzięło. A mówią, że po tym się rozpoznaje, że starość nadchodzi. Człowiek więcej wspomina niż planuje.
Dobrze, że jest co wspominać i że te wspomnienia przeciwnie do tej białej szkolnej oranżady, kolorowe takie. Ale muszę ci powiedzieć, że mnie na tę oranżadę to nie bez powodu naszło.
A, tak coś czułam.
Wiesz, nim tutaj do ciebie zaszedłem, natknąłem się na moją polonistkę z podstawówki. Aż mi dreszcz po plecach przeszedł. Poczułem się, jakbym za chwilę miał wiersz recytować na ocenę, a cały uleciał mi z pamięci. Głupio się zachowałem, bo z tego przestrachu rozum mi odebrało i kulturę osobistą. Przeszedłem prędko na drugą stronę ulicy, żeby mnie nie zobaczyła. A teraz mi wstyd. Dorosły chłop.
Ha, czyli prawie jak w tym powiedzonku. Jak ją zobaczyłeś, to aż ci się nomen omen oranżada z komunii przypomniała. Stąd ta zachcianka. No to o co chodzi z tą polonistką? Taki wycisk dostawałeś, czy po prostu byłeś słabym uczniem? Przyznaj się, czym zaszedłeś jej za skórę, że do dziś najchętniej opłotkami byś ją mijał?
No i wiesz, orłem może nie byłem, ale radziłem sobie całkiem dobrze. Ta polonistka nasza to była słynna na całą szkołę. Wszyscy się jej bali równo, i dobrzy, i słabi.
Taka wymagająca, czy taka niemiła?
No, groźna była, stanowcza. Wystarczy, że spojrzała, a moment siedzieliśmy jak trusie i nikt nie śmiał drgnąć. Tak, wymagała dużo. Żeby truje dostać, to się trzeba było solidnie obkuć. Ale uczyła sumiennie, potrafiła wiedzę przekazać. Szczególnie nas cisnęła z lektur i bardzo pilnowała, żebyśmy posługiwali się językiem polskim poprawnie i świadomie.
No to chyba dobrze, co?
No, chyba tak.
Wiesz, na przykład dużo nam objaśniała różne przysłowia i powiedzonka, żebyśmy rozumieli, skąd się wzięły, o co w nich chodzi i w jakich sytuacjach się nimi posługiwać. Nigdy nie powiem, że biorę jakiś temat na tapetę, tylko na tapet. Wciąż pamiętam, że prawidłowo jest Bogiem a prawdą, nie zasypiać gruszek w popiele i najlepsze, iść po linii najmniejszego oporu. Jak się tak zastanowić, to przecież wciąż lubię czytać i czytam sporo w wolnych chwilach, więc w sumie to mnie nie odstraszyła.
No, a z fizyki co pamiętasz?
A w zasadzie to <laughs> niewiele.
Taka trudna była?
Nie, miałem dryg do nauk ścisłych, ale nauczyciel był taki zwyczajny i nudny. Niewiele wiedzy przekazał, a jeszcze mniej wymagał. To się człowiek nawet uczyć nie musiał. Każdy za samo bycie na lekcjach dostawał truje i szedł dalej.
A jak się ten nauczyciel nazywał?
No, czekaj, jakoś tak na F. Albo nie, na L. A wiesz co, nawet nie pamiętam.
A widzisz, bo pamięta się tych srogich, wymagających, ale charyzmatycznych zarazem. No sam zobacz, ile pamiętasz z języka polskiego, a ile z tej fizyki nieszczęsnej.
Chcesz mi powiedzieć, że ja zawdzięczam tej naszej polonistce więcej niż bym myślał?
A nie jest tak? Zastanów się dobrze. Może wszyscy zawsze tak bardzo się jej bali, że nikt nie powiedział jej nigdy, że jest naprawdę dobrą nauczycielką. Zatem może następnym razem, kiedy spotkasz ją na ulicy, to zamiast przejść pospiesznie na drugą stronę, podejdziesz, przywitasz się i podziękujesz.
A jak z tego stresu palnę jakąś gafę językową, coś przekręcę, pomylę? Na głupka tylko wyjdę i się kobieta utwierdzi w przekonaniu, że cały jej wysiłek na nic.
O czym ty mówisz, Cezary? Jeśli się pomylisz, to najzwyczajniej w świecie przeprosisz i się poprawisz. Dzięki temu właśnie będzie mogła dostrzec, że wychowała świadomego, myślącego człowieka.